Witam wszystkich. Dzisiaj mamy mroźny poranek. -2. Znowu bez słońca. Bez wiatru. I tak sobie analizuję. Wiatraczek u sąsiada się nie kręci. I od razu od czego zacznę. Pompa ciepła przy fotowoltaice na nowych zasadach i magazynie energii to jest jakiś bezsens. Nie zakładałem tego, bo mówię, sprawdzimy. O, Webasto chodzi. Włączyłem sobie przez okno, ale nie wiedziałem, czy wystarczy mu. Ten kwasiak już jest trochę zużyty. Jeszcze jak spada temperatura, to on nie zawsze wystarczy energii, żeby rozpalić to Webasto, żeby zagrzać. No i tak, zobaczcie. Wczoraj miałem zużycie 15 kW. No bo sobie podniosłem sobie zużycie, żeby zamortyzować tą fotowoltaikę. Jak jest słońce, wytworzy 15 kWh, 15 kWh w ciągu dnia. Jak nie ma słońca, to wczoraj wytworzyło 4 kWh, a zużycie mam 15. Byłaby pompa, doszłoby jeszcze 25, więc to jest trochę bez sensu. Więc niech ten mój piec na ekogroszek pracuje jak najdłużej, a najwyżej się go później wymieni na coś innego. Ale widzę, że nie będzie to pompa, bo to jest bez sensu. To jest bez sensu, bo kiedy ta pompa pracuje, to potrzeba, żeby tej energii ta fotowoltaika, przypuśćmy, albo ten wiatrak wytworzył dużo, prawda? No, a tu od listopada praktycznie mamy o takie dni jak teraz. 3 miesiące. Ale za to nie martwcie się, nie jestem źle nastawiony na fotowoltaikę, tylko po prostu będę korzystał z niej, kiedy będzie słońce. Bardziej. Czyli jakieś tam prace, klimatyzacja, ładowanie samochodu, więc założyłem, analizuję i widzę już, że na pompę ciepła to jest bez sensu po prostu. Wiem, że zaraz odezwą się ci, co mają i powiedzą, ona nie zużywa tak dużo, ma mały domek ocieplony i na pewno będzie dobrze.
Tak, może by tak było. Może faktycznie by tak było, że niedużo by zużyła. Węgiel też muszę kupić, więc zapłaciłbym za prąd. No ale czy to jest sens, to nie wiem. To tak samo jak mi piszecie, czy jest sens zakładać tą fotowoltaikę. Nie wiem, aczkolwiek kiedyś się dowiem. <laughs> Założyłem i to jest moja sprawa. Dobra, bierzemy się za robotę. Webasto chodzi. O, mamy 2 na plusie. Tu jest blaszak, więc na pewno było na minusie. Wczoraj sobie kupiłem taki styrodur. 2 cm. Fajny, szary. I sobie zacząłem już tą kanciapę tam obijać, bo... O, tak to wygląda, tak to będę przyczepiał. I mówię, zobaczę jeszcze, czy na drzwi będzie fajnie. Zacząłem sobie tam obijać tutaj. Bo jak takie obszarki są, to nad ranem grzejnik się włącza. Grzejnik się włącza. To już można zdjąć chyba. O. Światełko miało się włączyć, ale to za jasno jeszcze chyba jest, żeby się włączało. No. A jaką mamy tutaj temperaturę? A tutaj mamy 3 na plusie. Zobaczymy, ile ma bateria. 5. Bateria ma 5 stopni, więc jak to... Ale dzisiaj widziałem po aplikacji, że nie włączył się grzejnik. Więc jak to jeszcze tutaj pociągnę tu i jeszcze tutaj dalej, ta strona i tamta jest ocieplona. Znaczy od zewnątrz, czyli jest tam, to jest ocieplone i już nie powinno się tutaj włączać. Drzwi tak samo jeszcze zaraz ocieplę. Na razie to zamknę, bo jeszcze nie ma takiej temperatury. Ja tylko rozpalę tutaj i idę jeszcze kawę wypiję i dopiero będę się tutaj grzebał. Kurde, coś mi tutaj upadły trochę może te drzwi. Tutaj też muszę śruby powymieniać. I tak. Muszę jechać też pod koniec tygodnia. <clears throat> Pod koniec tygodnia, w piątek wyjeżdżam do Francji. Jeszcze muszę przywieźć te dwa siewniki, dwa opryskiwacze, ale ten jeden opryskiwacz tylko przywiozę i dwa siewniki, bo więcej nie dam rady. No i nie martwcie się, mam już opryskiwacz do pryskania. Na szybkości kupiłem Evrarda 2500 litrów, 28 metrów belka. Fajny opryskiwacz.
Także już będę miał czym rozlewać RSM, bo głównie o to chodzi. Wydaje mi się, że w tym roku szybciej będziemy, chociaż już niektórzy zaczęli rozlewać, no nie wiem czy w naszym rejonie, ale widziałem na filmikach, że już niektórzy rozlewają. Rozpalić miałem i iść na kawę. Webastko sobie wolniutko pyka. Mamy 15 stopni, jest to aż gorąco. No i piecyku się pali. No, trzeba podrzucić już. Już sobie wyciąłem. Takie paski mi tylko odpadają, akurat mi pasuje z trzech płyt tyle. I na taki klej. Na taki klej. I tam widzę, że się ładnie, ładnie się trzyma. Tutaj na środku trochę więcej. Tam pisze odczekać 60 sekund, ale wczoraj jak odczekałem 60 sekund, to nie chciało się to przykleić. <laughs> Już tutaj nie było lepiące, więc no musiałem poprawiać. Czekajcie. Musiałem poprawiać, więc teraz nanoszę i od razu przyklejam. Od razu przyklejam. O, jak ładnie pasuje. Właśnie, o ta była pierwsza. Patrzcie, jak ją zmasakrowałem, zacząłem ją później drugi raz dałem kleju. Zobaczcie, jak grubo teraz wyszło. Bo nie chciało się przykleić. Nie chciało się przykleić. O. Ale to nic. Wiecie, że pierwszy trzeba spieprzyć.
Pierwsze trzeba spieprzyć, żeby się <laughs> nauczyć. Tak ze wszystkim jest. Tutaj taka jest mała szczelinka, szpara. O tutaj na jeden palec, to tutaj pianką wypełnię. Dobra, zrobimy to tak, bo ono troszeczkę odpycha. Znaczy no, na suficie troszeczkę się obwiesza, więc tak. O. I już będzie trzymało. A to szybko wiąże. Szybko wiąże, to już za pół godziny, jeszcze jak tako ciepło, to za pół godziny będzie można to już zdjąć. Wiecie, tu jeszcze muszę, bo tu na rogu opada, może za mało trochę dam. No nic, ja sobie tutaj przytrzymam to jeszcze chwilę. Słoneczko się trochę przebija przez chmury i mamy ładowanie 2 kW, 2,15. 6 kW dzisiaj wyprodukowało. 60. Mam ustawienie, że przy no, takich okresach teraz, w takim okresie zimowym, to schodzę do 50 tylko baterii, bo i tak przez cały dzień, nawet to dzisiaj się przybłyskuje to słońce, to nie da rady naładować akumulatora, baterii, magazynu, bo też jeszcze i dom pobiera, nie? Nie idzie wszystko na akumulator, ale z 50 na 68 już na 68 już naładowało. Tutaj jeszcze mamy tak, całkowity zakup energii, odkąd falownik jest, 111 kWh. Za tyle będę musiał zapłacić. Sprzedane 32, więc jakoś to zrekompensują. To nie wiem, ile to tam pójdzie, żeby to odliczyć od tych 111. No wiadomo, że chyba, że jeszcze przyjdzie taki okres, że na przykład pojedziemy do Francji, nie będzie dużego zużycia. Nie będzie dużego zużycia, a będzie duża, duża produkcja. No to sobie zejdę z ustawienia baterii, jak będę widział, że na przykład przez cały tydzień ma być słońce, bo już tak patrzyłem, że niby ma być słońce, to sobie zejdę na przykład do, nie wiem, do 30% z baterii i później, żeby tam dzieciakom wystarczyło na noc. I w dzień powinno nadać na radę naładować.
No, także tak to wygląda. A całkowita produkcja? Całkowitą produkcję to mam w telefonie i to jest chyba 170, odkąd założyłem, przez 14 dni, tak? 14 dni pracuję. 170 kWh chyba wyprodukowało, jak się nie mylę. Kurde, 15 stopni już tutaj jest. Już mi gorąco. No, mam nadzieję, że ten grzejnik się nie będzie już później włączał. Bo włącza się w takich godzinach, kiedy akumulator już jest rozładowany i wtedy ciągnie z sieci, nie? Dlatego to wszystko trzeba dopracować jeszcze. No i tak. Zaraz powiecie, że tutaj jest na lato, to wszystko będzie się gotowało. Tak, trzeba będzie tutaj wentylator jakiś wstawić. Tutaj się nie zmieści, bo patrzyłem, taki duży jest z takim termostatem. 30 coś na 30 coś. To tutaj może by się zmieścił i na zewnątrz by wyciągał. Tu będą drzwi otwarte cały czas i tu mogę otworzyć na zewnątrz, jak będzie mocno gorąco. Chociaż postaram się to wszystko ocieplić. Ocieplić między innymi jak ocieplę, to i też odizoluję od ciepła w lecie. Więc może nie będzie tak się to wszystko nagrzewało. Ale swoją drogą to będzie wydzielało ciepło jeszcze, mimo tego, że będzie gorąco na dworze. Więc wentylować trzeba będzie to. Myślałem może wstawić tutaj i do garażu wentylować, ale nie wiem, czy nie od razu zrobić dziurę na zewnątrz i żeby tędy przeciągało przez ten falownik, ten powietrze i tędy wyciągało na zewnątrz. Chyba tak trzeba będzie od razu zrobić, jak przyjdą ciepłe dni. Dobra, już chyba się trzyma, widzę, już się tutaj nie odkleja. Więc można to zostawić chyba już samemu sobie. No. Dobra. No, Sebastian przyjechał ze studiów z Lublina. Jestem z syna dumny, bo pozaliczał wszystko, teraz ma wolne. Nie wiem, mówi, że długo będzie tutaj w Hrubieszowie. No i przyjechał sobie tutaj u mnie pogrzebać w samochodzie. Miał Asterkę, teraz sobie kupił Seata Leona R-kę. No i tam między innymi coś tam. Lubi sobie grzebać tak jak ja. Lubi sobie grzebać. Tutaj sobie założył podświetlenie. Białe zegary, białe tablice. No i coś tam sobie grzebie, nie? Coś dzisiaj sobie coś tam oklejał tutaj te słupki, bo one były takie wyblaknięte, to sobie jakoś tam folią przykleił. No, a ja... No i teraz mi jeszcze pomaga przy Amazonce.
Także uczy się trochę fachu, uczę go po trochę. Szlifuje, czyści, podkręcał mi tutaj te lampy, odblaski, to wszystko będzie czyszczone, podmalowane. No, a co tutaj z tą szopką moją? Z moją szopką już skończyłem. Moją szopkę już skończyłem. Tak to wyszło. Poszło ile? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 płyt. 12 płyt i z tych 12 tutaj 4 takie odpady. Miałem całą paczkę, tu było 20. Tak, no to jeszcze mi trochę zostało. Właśnie miałem jeszcze też próbować na te drzwi. Miałem jeszcze te drzwi teraz zrobić, a jeszcze tu mam drzwi okleić. Ale mówię, zrobię sobie najpierw te zawiasy śrubami. Tylko że złe śruby kupiłem, za duże. Coś mi mówiło, że tu są dziesiątki, a tu są ósemki. Dziesiątki nie wchodzą. A już sklep zamknięty. A w lokalnych marketach są same długie. No, 13 stopni. Nic tutaj nie grzeje jeszcze. 11 kWh wyprodukowało. A zużycie? Gdzie jest zużycie? Dobra, to nie tutaj. No, tutaj nic nie grzeje jeszcze, bo tylko tyle co z pomieszczenia, a w pomieszczeniu mamy, tutaj w garażu mamy też chyba taką samą temperaturkę. Tak, też 13 stopni. Też 13 stopni. Wystarczająco jest. I tak się tutaj w takiej delikatnej kurtce chodzi. Także mówię, tutaj się na maksa jara. Co chwilę podkładam. I pewnie jak tutaj poocieplam, to będzie troszkę łatwiej ogrzać. Mówię, jakbym chciał mieć gdzieś w okolicach 15-16, no to sobie muszę webasto włączyć i dogrzać. Dobra, na tą chwilę tutaj będzie już można chyba to ściągnąć. Ono już pewnie na pewno już związało. Kurde. No i dziurę mi zrobiło, no.
Dziurę mi zrobiło. Oj, to jeszcze nie jedna dziura będzie. <laughs> Jak już o tutaj. Bardzo szybko ten klej schnie. Niedawno tutaj pryskałem, jak to przyklejałem tą płytę i ono już można ją odcinać. Także bardzo szybko schnie. No i tyle. To by było na tyle w sumie. Z tej kanciapki. Z tej kanciapki by było na tyle. 252 konie. Ciemno, ciemno, ciemno. O. Pomalowałem pierwszą warstwę podkładem, trzeba czekać. Seba jeszcze szlifuje. Dałem mu tam lampę. Kurde, no to... Trzeba to światło robić i ten. Tu jeszcze dziury na dole pianką zakleiłem. O te. Przeczyściłem tą stronę. I tam jeszcze mam trochę kleju w pistolecie. I to trzeba o tu szybko przykleić, póki tam to jeszcze nie wylazło za bardzo. I tu pójdą trzy płyty, tu zostanie kawałeczek, to tu się da pianko, bo to i tak pewnie z czasem przykleję jakąś blachą. Przykręcę, na razie będzie to przyklejone tak. A tutaj góra mi trochę zbraknie, to mam tam te kawałeczki z tych kawałeczków, także widzę, że nic się nie zmarnuje. No jak się zmarnuje, to tylko troszeczkę, niewiele. Więc tak, trzy rzeczy robię na raz. Co pomaluję, to schnie. Tu wtedy przyklejam płytę. Trzy płyty wyszło mi, tutaj mam ten ścinek, tutaj sobie muszę jeszcze pianką uzupełnić, tutaj muszę dociąć. A jeszcze trzecia rzecz to, kurde, męczę się z tym. Z tą wtyczką. Z tą wtyczką, bo połączyłem z suplą, ale w supli można tylko włączyć i wyłączyć, nic więcej nie można zrobić. Jest taka specjalna do tego aplikacja, ale kurde, nie mogę się z tym połączyć. Już instrukcję wydrukowałem i nie wiem. Już normalnie z grzejnikiem się połączyłem, gdzie nawet nie myślałem o tym, że ta aplikacja Że ta aplikacja będzie połączy się z tym grzejnikiem. I zobaczcie, jestem połączony normalnie z grzejnikiem. Bieżąca temperatura 10 stopni tam jest. No i... A chcę dodać... Gdzie tu jest? Dodaj, o. Dodaj urządzenie i to gniazdko chcę dodać. ESP 111. I coś nie mogę, nie wiem. Może zaraz dojdę.